No to witajcie akwaryści, Rafał Kozera z tej strony. Słuchajcie, w tym odcinku AkwaGadki porozmawiamy sobie o tym, jak założyć hodowlę wazonkowca. A wazonkowce to są takie robaczki, słuchajcie, które możecie kupić w takich oto torebeczkach jako pokarm żywy. Jednocześnie zakładając tą hodowlę, a miałem już ich wiele, chciałem zerwać z takim mitem, który mówi o tym, że trzeba kupować całe porcje zarodowe, na przykład z ziemią, żeby móc takiego wazonkowca wyhodować sobie większej ilości. Słuchajcie, to jest nieprawda. Ja tą hodowlą udowodnię to, że normalnie z takiej torebki możemy tego wazonkowca spokojnie wyhodować. Ta hodowla będzie nam funkcjonowała i będzie nam ładnie działała i tak naprawdę te robaki będą się mnożyć. Ale co to właściwie jest ten wazonkowiec, słuchajcie? Są to takie małe pierścienice. Ja wam potem spróbuję pokazać to jakoś bliżej. Czyli tak jak glizdy. Zaliczane są do rodziny oczywiście skąposzczetów. One powszechnie występują w naszym klimacie, nawet umiarkowanym. A w Polsce nawet możemy znaleźć około 94 gatunków tych wazonkowców. To, słuchajcie, jest akurat wazonkowiec biały tak zwany, czyli albidus. I jest to najczęściej stosowany wazonkowiec w ogóle do hodowli czy do karmienia ryb, tak? Takie robaczki dorastają mniej więcej do 4 cm długości i one są bardzo chętnie zjadane przez wszystkie ryby akwariowe, które są mięsożerne. Tylko uwaga, jedna. Taki wazonkowiec tak naprawdę to jest pokarm bardzo, ale to bardzo kaloryczny. W związku z tym nie powinniśmy go skarmiać nim ryb za często. Chodzi o to, żeby nie powodowało to otłuszczenia ryb, żeby ryby się dobrze czuły. Natomiast uważam, że raz w tygodniu mięsożernym rybom dać wazonkowca to jest coś fantastycznego, bo to naprawdę wpływa na ich kondycję. Rybki są najedzone, zresztą grindal, znaczy w ogóle wazonkowiec jest bardzo chętnie zjadany, czy grindal, czy albidus, także ja serdecznie polecam. A dlaczego polecam zrobienie własnej hodowli? Dlatego, że wtedy wiemy tak naprawdę, z jakiego źródła są nasze robaki, tak? Wiemy, bo wiecie, kupujemy żywy pokarm i tak naprawdę nie wiemy, skąd on jest, jak on był przechowywany, czy nie była dodawana jakaś chemia na przykład do pożywki albo do podłoża, żeby te robale szybciej rosły. Mając taką domową hodowlę, tak naprawdę mamy 100% pewność, że zwierzaki będą nasze karmione zdrowym, naszym domowym pokarmem, a słuchajcie, a poza tym o wiele tańszym, bo taka malutka torebeczka w Warszawie kosztuje złoty 50. Ja kupiłem akurat 4, żeby zrobić szybciej stadium zarodowe. Natomiast zapewniam Was, że w dosyć szybkim czasie Będziemy mieć tych robaków o wiele więcej i tak naprawdę takich torebeczek będziemy mogli sobie zrobić nawet ze 20 czy za 30, czyli będziemy mieć cały czas ten pokarm dostępny dla naszych ryb i co najważniejsze, świeżutki. Dobra, teraz od czego? Co potrzebujemy w ogóle do założenia hodowli? Hodowlę zakłada się w różny sposób, bo są zwolennicy robienia hodowli na gąbkach. Są zwolennicy robienia na jakimś innym podłożu. Ja jestem zwolennikiem hodowli doniczkowca na zwykłej ziemi ogrodowej. I to jest jak najmniejszą ilością dodatków. Niektórzy mówią, żeby dodawać tam na przykład piasek jeszcze. Ja stosowałem zawsze zwykłą ziemię i tej zwykłej ziemi się trzymam. Co potrzebujemy jeszcze? Czyli tak, ziemię ogrodową, potrzebujemy pojemniczek, z tym, że pojemniczek musi mieć zrobione dziurki. Tak jak widzicie tutaj są dziurki naokoło. Widać? Widać chyba, co? Poczekajcie, zrobię zbliżenie, zobaczcie jak ja to zrobiłem. No dobra, moi drodzy, widzicie dziurki? Tutaj są dziurki, ja je zrobiłem zwykłą wkrętarką. Tak naprawdę o co chodzi z tymi dziurkami? Chodzi o to, żeby był swobodny dostęp do powietrza do pojemnika, a jednocześnie, żeby muchy nie składały nam w środku żadnych jajek, bo będziemy tam wsypać i karmę, i będą robaki, w związku z tym chodzi o to, żeby pojemnik może nie był w 100% szczelny, ale żeby był dostęp do niego powietrza i żeby była jakaś cyrkulacja. Najlepiej, żeby pojemnik był jakiś tam płaski, bo wcale nie będziemy potrzebować jakiegoś wielkiego kubła. Wsypiemy 3-4 cm ziemi, tylko i wyłącznie. Jest przykryweczka, on sobie będzie stał w temperaturze 21 stopni mniej więcej w garażu. Wiadomo, jak są upały, no to trzeba tu, ponieważ ważne jest, żeby temperaturę 21 stopni mniej więcej zapewnić hodowli. Jeżeli są upalne dni, tak jak mamy teraz lato, to warto przenieść do garażu albo do piwnicy, albo do łazienki na przykład, gdzie może być chłodniej, czy do spiżarki jakiejś i tą hodowlę spokojnie sobie tam trzymać. Dobra, mamy zbliżenie, co potrzebujemy jeszcze? Potrzebujemy spryskiwacz na wodę. To jest zwykły, najprostszy spryskiwacz, który jest do kwiatków, wiecie, takie psik, psik. Natomiast to się zawsze przyda, dlatego że zawsze będziemy musieli utrzymywać tą hodowlę w jakiejś tam temperaturze. Tak naprawdę, jeżeli ktoś odnosił porażkę w hodowli wazonkowców, odnosił ją najczęściej dlatego, że przesuszał hodowlę. I to jest pierwszy podstawowy błąd. Zawsze przy karmieniu powinniśmy sprawdzać, czy hodowla jest odpowiednio wilgotna. Jeżeli jest, no to ok. Nie może być też za bardzo wilgotna, dlatego że jak za bardzo zalejemy wodą naszą ziemię, wtedy niestety, jak to się często okazuje, nasze wazonkowce po prostu będą chciały spierniczać z tego opakowania i będą chciały uciekać, nie będą jadły, nie będą się rozmnażać. W związku z tym ziemia powinna być cały czas wilgotna, nie powinna być ani za sucha, ani za mokra. Trzeba o tym zapamiętać. No i co? No to bierzemy się za zakładanie hodowli. A robi się to, słuchajcie, w następujący sposób. Odkładamy rzeczy niepotrzebne.
Zobaczcie. Otwieramy pojemnik. Dziurki są na wylot, dziurki są na wylot. Bierzemy najprostszą ziemię bez dodatków. Żadnych dodatków chemicznych. Powinniśmy też zadbać, żeby pojemnik, który stosujemy, nie był też po żadnej chemii. Dlatego dobrze jest zastosować pojemnik po lodach na przykład, zastosować pojemnik po produktach spożywczych, albo zastosować pojemnik, który jest przeznaczony do produktów spożywczych. Żeby to nie był żadny pojemnik po przykładowo żadnym ani to kremie, ani to proszku, ani nawozach, żeby to była po prostu czysta ziemia i czysty pojemnik, w którym będziemy hodować nasze robaki. No, jest to jednak żywe zwierzę, mimo że nie ma mózgu, no to jednak jest to żywe zwierzę. W związku z tym musimy pamiętać o tym, że ono też nie lubi chemii, nie lubi żadnych ani pestycydów, ani nawozów. O, zobaczcie. Jest sypany około 3-4 cm. Bierzemy teraz nasz spryskiwacz. Spryskujemy ziemię wodą. Widzicie? Patrzę, czy tam w środku jest jeszcze sucho, jest jeszcze sucho. Spryskujemy, żeby wsiąkło. Ta ziemia po prostu musi być wilgotna. Chyba wystarczy. Jeszcze troszkę. Bo to pierwsze takie to wiecie. Od razu sobie rękę umyję. O! W 100% wiem, że wystarczy. Tak? Dobra, ubrudziłem stolik, trudno. No i dobra, bierzemy teraz nasze robaczki. One są zwykle tutaj w morskiej wodzie, znaczy w lekko słonej wodzie, więc ja będę się starał wrzucić je bez tej wody. Oczywiście patrzcie, przygotowałem się do filmu, a nie wziąłem ani nożyka, ani nożyczek, także idę po nożyczki i robimy krótkie cięcie, za chwilę wracam. Dobra, moi drodzy, jak widzicie, wróciłem z nożyczkami, żeby mi ułatwiły zadanie. Obcinamy wodę. I teraz tak, to co się powinno zrobić, jeżeli te robaki mamy rozlane po całości, po prostu wlewamy je na siatkę, odcedzamy, wylewamy wodę i mamy gotową porcję pierwszą zarodową. Ja nie stosuję już siateczki, po prostu wylewam zawartość. Jeżeli nie macie oczywiście wprawy, jeżeli nie wiecie, jak je tam przytrzymać, macie obawy, że wylejecie, no to oczywiście użyjcie zwykłej siateczki, zwykłej siatki drobnej, akwarystycznej i tyle. O, zobaczcie. I to, co my tutaj mamy, to mamy naszą porcję pierwszą zarodową. I teraz moja dobra rada. Ja zastosuję cztery porcyjki, dlatego że te robaki, jak już będą w większej ilości, to łatwiej się mogą znaleźć, łatwiej się rozmnażają, szybciej się rozmnażają i ta hodowla będzie bardziej, że tak powiem, Znaczy ona szybciej zadziała, tak? Zobaczcie, jak się ładnie ruszają. Zobaczycie? Poczekajcie, nastawię wam ostrość. Widzicie, jak się ruszają? Jak nie widzicie teraz, to pokażę wam potem na zbliżeniu jakimś. Dobra. I kładziemy po prostu pierwszą porcję zarodową. Gdzieś tam. Ustawię ostrość. Gdzieś tam na tej ziemi. Nie wkładamy, nie zakopujemy jej. Jeżeli słyszeliście takie historie, że wazonkowce dobrze jest zakopać, bo one się nie zakopią, nieprawda. Słuchajcie, ważne jest to, aby... O, ale mądry jestem. Żeby wazonkowiec, którego wkładacie jako porcję zarodową, był żywy. Może się zdarzyć oczywiście tak, że kupicie je i będą martwe. Oczywiście zdarza się to tak, bo nie wiadomo, ile ten pokarm leżał, bo nie wiadomo, jak długo leżał, bo nie wiadomo, gdzie leżał. No i możecie mieć część tego pokarmu martwego. A nawet w dobrej zarodowej partii też może się zdarzyć taka sytuacja, że na przykład część robaczków będzie nieżywa. I dzięki temu, że właśnie kładziemy je na wierzchu, a nie zakopujemy, mamy świadomość, ile tych grindalków, czy albidusów, czy w ogóle wazonkowców, ile nam zostanie. Jeżeli jest cokolwiek nieżywego, no to usuwamy te robaki. Dobra, mamy już trzecią porcję zarodową. Mamy trzecią. Zastanawiacie się pewnie, dlaczego tak układam je jakby symetrycznie. Nie jest to związane z tego, że jestem jakimś wielkim pedantem i lubię, jak wszystko jest symetrycznie i ładnie. Nie o to chodzi. Chodzi o prostotę w karmieniu potem. To znaczy, jeżeli wiem, że ułożę je na środku, a pokarm bym położył z boku, no to siłą rzeczy, jakby nie patrzeć, to te robaki będą musiały tego pokarmu szukać. A ja wcale nie chcę, żeby one go szukały. Ja chcę, żeby one pokarm dostały pod nos praktycznie i żeby doskonale, doskonale wiedziały, gdzie go znaleźć i żeby od razu się pożywiały. A wiadomo, jak robak najedzony, to chce mu się co? Bzykać, czyli rozmnażać. Nie wiem, jak się robaki rozmnażają, nie obchodzi mnie to. Nie będę podglądał, jak się rozmnażają też, ale chodzi o to, żeby się rozmnażały, dlatego że wtedy rozbudowuje nam się, rozrasta nam się hodowla, a przecież o to dokładnie nam chodzi. Zobaczcie, co się dzieje. Widzicie to? Tutaj już doskonale widać. To jest ta pierwsza partia, którą włożyłem do pojemnika. Już widać, że te robaki są żywe, że one się rozchodzą po całym pojemniku. To znaczy one się będą teraz rozchodzić oraz będą się zakopywać w ziemi. Bezpośrednio w ziemi. Pokażę Wam, spróbuję Wam pokazać to jeszcze z bliska, bardziej. Dajcie mi chwilkę.
No, schodź pokrywo. Jest. O. Widzicie? Jak pięknie się rozchodzą. Fantastycznie. To jest ta partia 1, to jest 2, to jest 3, to jest 4. I tak naprawdę w przeciągu mniej więcej pół godziny powinniśmy ten zbiornik teraz zostawić. Dlatego, że w przeciągu pół godziny te wszystkie robaczki powinny zakopać się. Zobaczcie. Tutaj widać też, że się wszystko rusza. O. Normalny robak jak glizda. Nie brzydźcie się ich. Zostawimy je w takiej formie. Niech one sobie łażą. Wrócimy do nich za chwilę. No słuchajcie, miałem wam pokazać po pół godzinie, jak to wygląda, ale zobaczcie, minęło mniej więcej 8-10 minut i tych robaków widać, że jest zdecydowanie mniej. Żebyście nie pomyśleli, że zabrałem je ze zbiornika, z pojemniczka, nie, nie, nie. One po prostu zaczęły się w tej ziemi zakopywać. Wrócimy za kolejne 10 minut, zobaczymy, jaka będzie różnica. No, zostawiamy aparat, włączymy go za chwilę. No dobra, moi drodzy, słuchajcie, minęło kolejne 10 minut. Jak widzicie, naszych robaczków praktycznie nie ma, praktycznie całe się schowały. Z tego, co przeglądałem tu na wierzchu, to to, co zostało, to jest raczej żywe. Zobaczcie, schowały się prawie całe. Schowały się, jest im dobrze, w związku z tym w tym momencie to, co powinniśmy zacząć robić, to powinniśmy je karmić. Czym karmić takie grindalki? Wazonkowce karmi się, słuchajcie, parówkami, pasztetem, rozgotowanymi, czy tam przygotowanymi warzywami, moczonym chlebem. Z tym, że akurat chleba nie polecam, dlatego że on potrafi zakwasić nam tą ziemię, a to źle na nie wpływa. To, co ja lubię i pokarm, którego używam najczęściej, ponieważ jest on najprostszy tak naprawdę, to są paróweczki. Parówki, słuchajcie, zwykłe. Parówki kroję na takie cienkie, cienkie plasterki i położymy je sobie teraz, widzicie, na naszych robaczkach. Ubrudziłem już. O, jest jeszcze jeden kawałek, to dołożę gdzieś tutaj. I za parę dni tak naprawdę te robaki powinny już wżerać się tak porządnie w parówki. Także jak się odwróci wtedy tą parówkę, to widać kupę robali, które po prostu na żarełku sobie siedzą i żerują. Tak na dobrą sprawę jest to bardzo tania hodowla, dlatego że możemy karmić wszystkim tym, co zostanie nam po obiedzie. Znaczy wszystko, co jest miękkie, w miarę przygotowane, a nie smażone oczywiście. W związku z tym tutaj mamy pełne pole do popisu. Tak naprawdę, jeżeli Wam zostaną jakieś resztki, nawet ugotowane ziemniaki, jeżeli macie suchą karmę lapsa, bierzecie kilka takich granulek, moczycie je, żeby były rozmoczone porządnie, kładziecie je jako pokarm. Wazonkowce również je lubią. I teraz tak, jaki jest cały plan działania? Mniej więcej 8 tygodni, 6-8 tygodni ta hodowla będzie nam się rozwijała. Czyli robaki będą się przede wszystkim mnożyć. W momencie, kiedy będą się mnożyć, łatwo to zobaczycie, dlatego że tutaj wszędzie tak naprawdę te robale będą wyłazić i będziecie widzieć naocznie z dnia na dzień, że jest ich coraz więcej. Tak? I teraz tak, nie polecam robienia tego w bardzo dużych pojemnikach, dlatego że wtedy tych porcji zarodowych musicie wsypać, użyć o wiele więcej. Lepiej jest zrobić mniejszy pojemnik, dać tak jak ja 4 porcje zarodowe, one dosyć szybko się rozmnożą, wtedy stworzyć sobie drugą taką porcję zarodową, znaczy drugą hodowlę, trzecią, czwartą, piątą, używając już częściowo tego, co mamy tutaj. Czyli bierzemy część ziemi z robalami, przekładamy do drugiego pojemnika z ziemią już przygotowaną i tyle, i karmimy. Ja lubię te pojemniki do hodowli, dlatego że je zamykam i mogę sobie jeden obok drugiego stawiać. One są takiej samej wielkości, takiej samej pojemności, takich samych rozmiarów i wtedy łatwo jest na tą hodowlę zapanować, łatwo je można ułożyć na półeczce w garażu. No dobra. Myślę, że za jakiś czas pokażę Wam, może umówmy się, że za 2 miesiące pokażę Wam, jak ta hodowla, konkretnie ta hodowla z zielonym wieczkiem, jak ta hodowla się rozrosła, jak ta hodowla pracuje i wtedy Wam też pokażę, jak te robaki w bardzo prosty sposób łapać, mimo że one nie są szybkie, szybko nie uciekają, ale w jaki prosty sposób je łapać i jak skarmiać nimi ryby. No to co? Jeśli chodzi o wazonkowce, do zobaczenia za około 2 miesiące. Na razie ta porcyjka, ta hodowla ląduje sobie do garażu. Tam jest dosyć chłodno, na pewno nie mam 30 stopni, także te grindalki powinny się tam utrzymać. I wrócimy do filmu wtedy i pokażę Wam, jak ona rośnie. I jakie fajne to są robale. I dlaczego je lubię. Jeszcze jedna uwaga. Jeżeli by Wam się zdarzyło, że na przykład za bardzo przesuszycie, to nie bójcie się dolać wody. Po prostu zwilżcie i czekajcie, zobaczcie, jakie są efekty. Jeżeli coś zdechło, trudno. Natomiast jeżeli za bardzo zmoczycie tą ziemię, jeżeli tutaj będzie za bardzo to wszystko pływać, moja dobra rada, też się nie stresujcie, dosypcie po prostu lekką, cienką warstwę ziemi. Ta ziemia się tam jakoś przemiesza i nie będzie tak źle. Także akurat hodowla tych robaczków jest bardzo odporna na wszelkie błędy. Nie ma co się martwić, a poza tym jest ona bardzo tania w utrzymaniu. Dlaczego preferuję na ziemi, a nie hodowlę na gąbkach? Bo niektórzy wkładają tu gąbki kuchenne, kładą na tu porcję, jakiś tam pokarm sypią, na przykład dla ryb. One się tam jakoś tam rozmnażają i tyle, potem sobie gąbki przekładają do drugiego pojemnika. Można oczywiście. Natomiast w przypadku ziemi tego substratu, w którym te robaki mogą siedzieć, jest więcej. Wiadomo, że w gąbce to tak nie bardzo.
W związku z tym one się fajniej rozmnażają, ta hodowla jest bogatsza i bardzo łatwo jest ją przenosić z jednego pojemnika do drugiego. No dobra, to by było, moi drodzy, na tyle. Zobaczcie, tu łajza jedna chciała uciec. No, ty masz tam jeść i się mnożyć, a nie uciekać. Dobra, nie będę ich męczył. Wracamy z grindalami za 2 miesiące. Pokażę Wam wtedy, jak ta hodowla wygląda. Zrobię Wam tylko jakieś tam zbliżonko, żebyście zobaczyli. Na paróweczki. Może na łażącego stwora. No dobra, to do zobaczenia w piątek w kolejnej akwagadce. Nie będzie o robakach, a o robakach będzie za 2 miesiące. Oczywiście, jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę. Jeżeli nie zasubskrybowałeś jeszcze mojego kanału, serdecznie do tego zachęcam, bo filmy ukazują się regularnie raz w tygodniu i zawsze będzie na co popatrzeć. Na razie, trzymajcie się, moi drodzy.